Witam dnia kolejnego. Strelę w mojej koszulce. Ja myślałem, że kiedyś ja to założę, ale jeszcze, jeszcze nie czas. I teraz przerzuciłem się z kawy na herbatę puer. Już od rana piję herbatę puer. Polecam wszystkim, bo to bardzo zdrowa herbata jest. Dobra. Strelę sprząta, ale powiem wam, że jeżdżą grupki, szczególnie na, na pick-upach i... I co? I z pistoletów na wodę strzelają. Szczególnie na takich pick-upach często grupa młodzieży siedzi. Choć już jest trochę po południu, bardziej to było rano. O, u sąsiada Wię- więcej sztuk dzisiaj po świętach. Czy jak usiądę, to widzę, że cały czas przyjeżdżają na pick-upach grupy młodzieży i wodą oblewają. Ale się zajarało u sąsiada. A jak wyjdę i chcę wam to nagrać, to nie widać. O, teraz tam siedzieli jacyś dzieciaki. No po złości pusty pick-up jak wyszedłem. Jak tylko pójdę, usiądę, to zaraz będą w jedną i w drugą stronę, będą się tutaj nawet między sobą strzelać z tych takich pistoletów na wodę dużych. Tutaj teraz mniejszy kaliber, bo ktoś jedzie na motorku z takim pistoletem. Chwilą gościu miał na plecach butlę z wodą i wężyk. Po złości tylko wróciłem i już, już, już przejechał taki pick-up. O, a Strejle znowu smaży rybę. Strejle była na zakupach i coś tam kupiła. A to z głębokiego oleju takie nuggetsy, kurczaki. Ja tego nie lubię. Lejla się tam cieszy. Co? Z czego się cieszysz? Z nuggetsów? Że będą jakieś resztki? Słuchajcie, przyjechali po prosiaki, więc uda, uda mi się nagrać cała ekipa na tym, tak jak mówiłem. I mają te do strzelania. O, wodę. Już mi pompuje. Już pompuje, ma wodę. Udało się nagrać, bo się zatrzymali. O. Psa, w Lejlę. O. Lejla czeka, aż coś z pańskiego stołu spadnie. Słuchajcie, polecam też domowy wek, żebyście sobie coś dobrego, domowego zjedli. Wejdźcie na stronę, zamówcie. Jeżeli chcecie coś kupić dla swoich kobiet, kochanek, córek, żon, sąsiadek, Blink Look, kod rabatowy raport dziesięć, ekskluzywne dodatki dla kobiet z klasą. Krzychu Pola Pizza to już znacie, noclegi oraz dobre jedzenie w Phnom Penh. Tutaj drewnem palona, najlepsza kuchnia włoska w całym Trójmieście. Oraz Michał Elektryk, Wyszków Warszawa, usługi elektryczne. Odpaliłem właśnie lampki na zewnątrz, a ja na wieczór rybkę jem, tylko jakiś sosik ostry bym sobie jeszcze zapodał. Dobra, jeszcze, jeszcze czosnek dorzuciłem i sosik. Ryba na zakupach przywiozła mi bazylię. O. Znalazłem, mamy kolejne ciekawe tutaj zjawisko przyrodnicze.
Słuchajcie, wzięliśmy tą kość na zewnątrz, rozbiłem młotkiem i taki szpik mięsa dla Lejli będzie. Zaraz. I tu mamy więcej, trzeba to rozbić dla Lejli. O. No i dobra, teraz ma już tego, nie? Trochę się obudziła i sobie jeszcze polską kiełbę robi na noc. Ja już jeść nie będę. A Lejla cały czas pracuje. Ta? Jeszcze tu masz w tym, zobacz, w tym i w tym. Takiej wyszło. Trzeba jutro gdzieś tą gitarę zawiesić, bo pasek trzeba. Szkoda, że nie było, nie wiem, w komplecie, żebym pasek dokupił. Bez chleba. No bread? No bread. Ketchup i wasabi troszeczkę. Sobie zajada.
The best food.
Polish food.
Yeah.
Really? You like?
Yeah.
Ale żeśmy frajdę psu zrobili tym rozbiciem już od godziny. Sobie tam dalej coś wyłupuje i tak dalej, nie? Tu sprzątamy, mamy ważnego gościa. Niedługo mam nadzieję, że dojedzie. Jak nie dojedzie, to trudno, to później wam powiem, kto to miał być. Ale, ale chyba dojedzie, tylko nie mam kontaktu teraz. Może jest właśnie w drodze i nie ma zasięgu czy coś. Słuchajcie, wszyscy, wszyscy. No dużo widzę reklam na środków na porost włosów, a ja bym chciał kupić środek, żeby mi nie rosły, żebym sobie zrobił stylówkę, prostą stylówkę na łyso, posmarował i niech rok czasu tak zostanie, nie? Tak samo z goleniem. Także szukam takiego środka. Słuchajcie i zobaczcie, kto przyjechał na inspekcję.
Dzień dobry.
Na flaczka.
<laughs> Na Placka. Pozdrawiam wszystkich widzów raportu z akcji.
No. Ta, przyjechał na khmerski Nowy Rok się przywitać na parę godzin, ale zawsze.
No, na chwilę, na parę godzin.
Bardzo dziękuję i bardzo się cieszę.
No.
No, to kontynuujemy te.
W interesach.
Kontynu- w interesach oczywiście. Nie po, po nic by nie przyjechał.
Nie, nie, żartuję. <laughs> Żartuję, żartuję. Kontynuujemy dzień, tak.
Z okazji przyjazdu Krzycha Lejla zwariowała. No, tak się dawno nie zachowywała. No, Krzychu, opowiadaj, co cię tutaj ściągnęło, przysłało tutaj. No, restauracja.
No, herbatka u tatka, no.
Pol... Herbatka u tatka. No to zdrowie widzów.
Zdrowie widzów.
Jak tam w stolicy? Raz lepiej, raz gorzej.
Raz lepiej, raz gorzej, ale no co, no. Ciepło, mniej deszczu niż tutaj.
Słuchajcie, o! Stań może na tle swojego logo.
O.
Na tle swojego logo, słuchajcie, to jest właśnie ten gentleman, jak mówię, najlepsza pizzeria w Kambodży.
To moje logo. Nie no, przepraszam.
Tak.
Tutaj, aj.
Ale też y, noclegi i też kuchnia polska, jakby ktoś chciał spróbować.
Tak, jest też kuchnia polska.
Na najlepszej dzielnicy w stolicy, czyli w kraju.
Jeszcze nie tak najlepszej dzielnicy stolicy, dokładnie.
Tak. Można, warto, warto podjechać nawet turystycznie, zobaczyć, zobaczyć nie tylko tą Kambodżę kambodżańską, ale tą Kambodżę kambodżańską na bogato.
Na bogato, na wypasie.
Na wypasie, nie?
Warto, warto zobaczyć.
To się inni jeszcze promują, bo to obejmuje jeszcze Michał Elektryk, Drewnem Palona, Blink Look i Domowy Wek.
No, ja chętnie zapromuję.
Nowe mi doszło, wiesz?
No widzę.
Słuchajcie, robimy deskę mięs, robimy białą kiełbasę, robimy, robimy bigos, robimy coś tam jeszcze, pierogi, o. Yes, please. Yes, this one. <laughs> No.
Nie no, połóż to na, te, na, na, na stole, nie.
Co, pomidor? Na stole, ja teraz wideo robię, a nie w ten.
Gdzie kurwa to?
Krzysztof, ale ja teraz robię wideo, a nie zdjęcie. Ja sobie robię wideo do YouTube amerykańskiej, na której zarabiam w week hajsu. No.
Ja wiem.
O. Dobra, podane, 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 podane. Dobra, mamy to z chlebem, zaraz będą kolejne dania podawane. I wjechały jeszcze pierogi i robimy zdjęcie. Oczywiście dla smaku kto chce pieprzem przyprawić. Dobra, kolejne danie, biała kiełbasa była lekko smażona, później przysmażana. Tak to się na razie prezentuje, ale jeszcze dokładamy. Dobra, i mamy teraz już chyba wszystko na ten czas. Jeszcze wszedł bigos, którego muszę sfotografować. To się mówi sfotografirować. Słuchajcie, trochę brakuje pomidora, brakuje czerwonego, jest trochę czerwonego w sałatce. No tak się nasz stół, ja tu robiłem bardziej pod zdjęcia sobie teraz. Także tak to może będzie tam gdzieś wyglądało. No i tyle.
Wszystko wygląda pysznie. Zaraz skosztujemy.
Tak. Aha, jeszcze chrzan przyniosę, musztardę, ketchup i tak dalej, nie?
O, chrzanik w Kambodży to deficyt.
Oczywiście, bo to jest biała, mamy białą, białą kiełbasę, bez chrzanu się nie obejdzie. Słuchajcie, zaczynamy naszą ucztę, jeszcze doniosłem chrzan.
Jest i chrzan.
Mamy, on jest taki trochę śmietankowy, to nie jest taki stricte. I tutaj to, co mamy. Słuchaj, Krzychu, koniecznie, z, bo ja nie wiem, kto ile pieprzy, z pieprzem spróbuj pierogi Pawła. No są mega.
No, zaczynam od kiełbasy, potem przechodzę na bigos, yy, potem na pierożka.
Pierożka spróbuj. No, koniecznie. Dobra. Flaczek.
<laughs> No, nie, nie.
<laughs> No. Krzychu mówi, żeby tak czosnek pokazywać. Nie wiem, może tak, może siak. Różnie pokazują. Słuchaj, Krzychu, no to teraz tak jakbyś ocenił ten stół, bo skorzystałeś praktycznie ze wszystkiego.
No, Jeszcze nie ze wszystkiego, ale już prawie. No tak, bigos bardzo dobry.
Moja robota.
Pierogi bardzo dobre.
Pawła robota z popas, po, po, Prostfood.
Sałatka też dobra.
Sałatka z zrobiła?
Yy, co tam jeszcze próbowałem?
No, deska mnie spróbowałeś?
Yy, kiełbę próbowałem.
Biała.
Też bardzo dobra.
Też moim zdaniem.
Deski jest jeszcze nie, oprócz kiełbasy. Kiełbasę spróbowałem, bardzo dobra.
Moim zdaniem wygrywa biała kiełbasa Pawła po tego, na przykład i te pierogi, nie? Mój bigos jakby trzeci, bym ja siebie tak uwzględnił. No,
No mi ten bigos się bardzo mi smakuje, nie?
no to zdróweczko i dziękuję, Krzysztofie. Wszyscy wpadać, jak będziecie w, w Phnom Penh.
Zdrowie.
Polecam.
Ja też robię bigos.
Też, ro... Też masz bigos?
Także wiesz, nie mam, ale będę, ale będę miał.
Ale będę miał. <laughs>
<laughs>
Ja mam do sprzedania parę kuwet. <laughs> Dobra, Krzychu, zdrowie, powodzenia, bardzo dziękuję, że przyjechałeś.
Dziękuję również za gościnę.
Mhm. Dobra, jedziemy z Krzychem na przejażdżkę dookoła, pasażer na gapę też pojedzie. Słuchajcie, dojechaliśmy z Krzychem tutaj na objazd dzielnicy.
No ale u mnie bida, bo bez butów.
No bez butów. Krzychu, nie ma problemu. Zobaczcie, że tu nikogo nie ma, możemy sobie sami nalewać. Chyba pójdę za barsami, będziemy nalewać, bo nikogo nie ma. Najwyżej zostawimy pieniądze albo wyślemy do szefowej. No, poziom wody się podniósł, zawężowienie. Kiedyś było duże jezioro, a ponoć teraz jeszcze są ryby. One mówią, że tu wyłapały duże ryby.
Gdzie tu?
No.
No jakieś ryby są, bo widać, że tam coś...
No. No chyba się nie obrażą, nie? Znają mnie, to wiedzą, że nie oszukam. O, no to idę za bar. Widzicie? Restauracja nieczyna, pan Macha idzie za bar. Zostawimy ich hajs, nie? Przyszła szefowa. Akurat jak sobie nalewałem, mówię, miałem ci wysłać zdjęcia, że sobie nalewam. Ona mówi, nie ma problemu, tam zna, znamy cię tutaj, nie? Where is small dog?
Uh, maybe sleep here or
But today, four small dog come. Ona jeszcze się nie...
I told you why you not been looking at here.
You still sleep?
You I just sleep six o'clock morning.
O, six, six o'clock morning.
Mm.
O, biedna szefowa. No, za dnia, bo jesteśmy za dnia z Krzychem w barze. Takie tutaj, a dzisiaj cztery przyjeżdżają jeszcze ze wsi. Stryj mama przyjeżdża i bierze wszystkie, bo tam jeden nie przeżył, niestety, ale reszta przeżyła. Także będzie ich piątka, bo była szóstka taka twardych. To tego małego chcemy wziąć, a może ja go teraz zabiorę na, na noc, żeby się z braćmi i siostrami pobawił, jutro go odwieziemy. Słuchajcie, szybko wróciliśmy, bo Chińczyk przyjechał i taką pizzę sobie zamówił, mix of all, więc taką mu tu ułożyłem pizzę i wchodzi do piekła. Krzychu, bo jest tu Chińczyk, zamówił pizzę, oceniaj flaczka. Nie będziesz mógł stworzyć, powiesz.
Ale przepraszam, bo ja się uśmiecham, bo od razu powiedziałeś za kamerą, <laughs> że flaczek.
No.
Nie, nie, nie jest flaczek, jest piękna, chrupiąca, Tak jak powinno być, tak.
No nie, no jest Tak jak powinno być chyba. Może nie do końca, ale no przecież też nie jesteśmy jakiś do końca pit...
Ale to się wkłada do brzucha, się zjada, ma smakować, a, a po...
Ja. Tak. Tak. Po, podajemy z fajną oliwą, podajemy na fajnym stole.
A za parę godzin trzeba zjeść coś innego i już, no nie, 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 nie rozmyślajmy przez rok na pizzy, nie?
I tyle. Dobra. Kroję. Też zawsze czekam minutę, dwie, żeby się ser stężał przed krojeniem.
No można, no, szczególnie z takimi mokrymi pizzami, nie?
Można, nie? Jak jest więcej ser. Tak, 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 tak. Pomidora dużo czy coś, nie?
Tak, wegetariańskie i tak dalej.
No. O, tam jechali przed chwilą busem i policja jechała busem, no pick-upem. Policja jechała na pick-upie, też się policji dostało. Także jeżdżą z tymi uzbrojeni. W Polsce za takie jeżdżenie to prawo jazdy odbierają i dowód rejestracyjny, wiesz?
I dzieci rodzicom.
I dzieci, i dzieci rodzicom, tak. Bo jak to na pace?
Bez ochraniaczy, bez tego, gdzie?
No, bez kasku? Gdzie to tam? Ale dzisiaj to ja, wczoraj wychodziłem, to nie mogłem znaleźć. Co poszedłem, to jeździli, co byłem, to nie jeździli. O, zobaczcie, jak dzieciaki jadą. W Polsce zabrane dzieci. Ale tam jest, kurde, skurczybysko ten zamordyzm, nie? W Europie. W Kanadzie to samo, nie?
No jest. No też by ci zabrali.
Zobacz na tych dzieciaków, nie?
I żyją, żyją.
No. Żyją. Niektórzy nie mają pick-upów, to otwierają bagażniki. O. I z bagażników strzelają. Po prostu siedzi w bagażniku. Wspaniały kraj wolności. Policja też bierze udział w grze. Znaczy ludzie polewają policję, przy mnie polewają, także jest jeden wielki śmiech i nie ma problemu. Zobaczcie, co się dzieje. Słuchajcie, przyjechała mama z i przywiozła wszystkie pies, piesaki, nie? Tam jednego dała, wiem, że jeden zginął w wypadku samochodowym, ale reszta się ma dobrze, także jest tutaj. Ja też wziąłem tego z pubu dzisiaj, jednego, małego. Kurde, pizzę zapieprzyły gdzieś. No to dobra, jak zapieprzyły, to mają, nie? Ja nawet nie wiem już który, który, którego mam dzisiaj oddać, bo ja muszę jednego oddać dzisiaj do pubu. Część się chowa pod tuk-tukiem.
A ktoś się schował, widzę tu tuk-tuka, bo tak Leila tutaj czeka. Gdzie tam mamy? Co tam mamy? O, chodź tu. No chodź tu, chodź, chodź, chodź. Chodź. Już nie został. Przecież mógł zostać jakiś. Zobaczcie, co się dzieje. Akcja. Za coś takiego, zobaczcie, jak teraz, to co by było w Polsce? Gdzie jest wolny świat? O, i tu dziewczyny se jadą, lody jedzą, oblewają się wodą. Zobaczcie, kurde, co się dzieje. To jest, to jest ten... Tu całe przedszkole, że tak powiem. Trzeba pilnować. Dobra, jadą na... A, jeszcze mnie tu oblali. Cały jestem oblany. Mam pomysł, sąsiadów obleję piwem, bo oni lubią piwo. A później im dam po piwie. Pierw jak ich będę oblewał, nie? Weź to pociągnij za rączkę, jak możesz. Nie masz palca?
Trzymaj.
Dobra. <laughs> O! A! <laughs> No, Happy New Year. No. No i co, Leila, dzisiaj masz tyle dzieci swoich. Wszystkie przyjechały na przywitanie do mamy. Nawet wzięliśmy jednego tego baru, żeby się też przywitał. Co tam, Krzychu, widziałeś akcję? Jest akcja, polewajemy się wodą, są psy, jeden uciekł.
Jod, jodyną również.
I jak tam? Wracasz jutro, nie?
Tak. Dzisiaj.
Pozdrowienia.
Ta jedna tutaj, bo to jest taka suczka, która się boi, to jej tam daję więcej, pomagam jej, żeby tutaj w akcjach była, też się liczyła, no bo tutaj mamy jednego, drugiego, trzeciego. No to teraz mamy już auto za autem. Kolejni nadjeżdżają. Słuchajcie, mam tyle psów, że jadę kupić jakieś mięcho dla psów. Tylko mam większy kaliber, nie? Parę kilo. Zobaczcie, jak je wiozę, jeden na, jedno na drugie, kurde, no. Wam, że tego muszę odwieźć do baru, bo on nam ucieka cały czas. On chce cały czas gdzieś tam do tych swoich iść i ucieka. Nie jest tak związany z tamtymi psami i ten, i, i, i ginie nam, także muszę go odwieźć. Pies na psie siedzi tutaj. No dobrze, ale niech ten, niech Krzychu pilnuje mi tamtych psów, bo sobie pojechała z mamą, a, a tego odwożę już. Dobra, tego jednego odwiozłem tutaj do baru.